Chyba serwery mają coś niestabilne, że aż tak się to rozjeżdża.
Większa art.
<laughs> Spoko, to też statki wybuchały, lagowały je.
No.
Okej, nara, cześć!
Nara.
Ja też w powietrzu.
Wszyscy. A te nieświadome dalej karty układa.
Sprawdzam rzeczy tutaj. Póki mogę.
A twoja załoga okiełznała nowe tajniki latania bez skrzydeł.
Dobra, już idę.
Że ja nie mam żadnej emotki tańca, nie?
Masz!
Nie mam, serio.
Zaraz.
Nie mam, poważnie ci mówię, nie mam ani jednej.
Co ty masz?
Gdzie, co robicie?
A ty nie
A widzę, po prostu jeździcie.
A nie, u TT wygląda to normalnie. A nie, jednak nie do końca normalnie, już się rozjeżdżamy, bo to u TT... A, to musisz chwilę poczekać, aż efekt zadziała. O właśnie.
O! <laughs> Ui!
Szafira też gdzieś tam
O, Rasus znikł. Chodźcie na pojedynek, zobaczyć jak Rasus walczy. Co to jest w ogóle? Jakiś obserwujący mój?
Ja bez kombosów nie walczę.
Ale ja obserwuję.
A challenger has left the dojo.
Nawet nie wiem, gdzie jest ten pokój do diabła ciężkiego.
A może użyć teleportacji. O, mój kot. <laughs> Wielki kot. Boże młodego. Am. Okay. Dobra, zobaczmy co to będzie, jaki to pojedynek będzie.
A challenger has left the dojo.
Okej.
Wiedziałem, że raz...
Rasus opuścił zespół.
Nie, wygrałem!
Co jest? Przecież mi...
<laughs> Czemu opuścił?
Ograłem go, ponieważ jak chcesz dołączyć, to nagle ci mówi, że czy chcesz opuścić.
Gdzie?
Tak, raz mówiłem tak.
Czekaj, gdzie wyszła?
Jej.
Poszła.
Aha, weź mi zapkę.
<laughs>
Co, to po co jest to pytanie?
Co?
What the fuck?
To była próba.
To jest jakieś pomieszczenie.
Ej, ja utknąłem w pomieszczeniu pojedynków bez przeciwnika.
A challenger has left the dojo.
Power od nat. O!
Ej, jak ja mam stąd wyjść, jak ja jestem gdzieś w innym wymiarze?
To weź wejdź z dojo.
A challenger has left the dojo.
Co się z wami dzieje?
A, w ogóle widzę teraz, żeby mieć pojedynek na przykład z Szafirą, byśmy musieli być w jednej sesji, czyli na przykład wtedy by nie było. Bo teraz mogłem zaakceptować.
A.
Ale co? Może jak usiądę to?
Ale
A właśnie, weź usiądź. Czemu ja nie mogę nic robić? Co się dzieje ze mną?
<laughs> Czemu się bugujesz ty?
uklęcz, uklęcz. Klękaj.
<laughs> Co ja robię?
<laughs> Czemu ty
Ja jeżdżę na kolanach?
A challenger has left the dojo.
Jezu, tu ślizgasz się. Tu jeździsz. I powoli się pod ziemię zapadasz.
Ui. Ui.
Zacząć sesję pojedynku z Szafirą. Opuść dojo.
<laughs>
Co? Czemu?
Tak.
Tete.
Nie, nie opuszczaj dojo.
Tak.
Tete.
Nie, bo to nas przenosi na ten. Oczekiwanie na odpowiedź Szafiry.
Pomóż mi.
Kliknij, że tak.
Nie możesz.
A challenger has left the dojo.
Umiesz tak?
Szafira opuściła zespół.
Wykryto aktywną sesję pojedynku. Czy chcesz dołączyć jako widz? What the fuck is...
Nie chcę opuścić dojo.
Czekaj, już wychodzę. <chuckles>
No Rasus.
Nie, nie chcę jako widz.
Tak, to wygra.
Czekaj, czekaj.
Gotowi?
A challenger.
O.
O.
Okej, chyba teraz poczekamy na widzów.
Dobra.
Dołączasz tete, czy nie?
Czekaj. Teraz tu muszę wyjść.
O, to jest...
Misja nieudana. What the fuck?
Gdzie ja jestem? What is this? A to jesteś w pojedynczym <laughs> pokoju moim.
Ja jestem na samym końcu.
What? To może tutaj można teraz.
Jestem na...
Tak, dopiero tutaj.
A możemy ich zaprosić?
Musimy się... Ale muszą usiąść teraz w pokoju pojedynków.
Do sesji można dołączyć tylko po otrzymaniu zaproszenia od hosta. I mean, okej.
Ja nie mogę usiąść, ja utknąłem.
Co jest z tym pokojem pojedynków?
Is this opponent worthy?
What the fuck?
Begin.
Ja już idę do powku. Teraz w końcu.
Tylko broń biała?
Nie wiem, ale ja już nigdy nie chcę tu wchodzić.
Można się strzelać, czy co? O, nie mamy jedno.
O!
Można.
No ja widzę tego, Makoka.
Tutaj mogę cię poradzić prądem? O.
Okej.
Pomocy.
Czemu?
A, dopiero teraz zaczynamy.
Dostałem klątwę. Mogę jeździć tylko na kolanach.
A! O!
Czekaj, ja jestem jako widz.
Impressive.
Czekaj.
Mogę cię wskrzesić.
O! Dobra, ja jestem jako widz. Udało mi się.
Ja?
Sorry.
O!
Jak dołączyć? Ja nie mogę dołączyć nawet.
Wyjdź z dojo.
A!
Excellent. You have defeated your challenger.
Nie, ty masz taki DPS na tym pojedynczych atakach, że...
Już nie wiem, jak to działa.
Ale to... A ja bym z tobą spróbowała, Tete. Chociaż ja się boję.
Ze mną?
Ja się składam na dwa hity.
No.
A chodź, chyba możesz wejść teraz w moje miejsce jakby.
Zobaczymy. A ty idź na ten.
Czyli trzeba wejść do ukrytego pokoju, żeby dopiero wczytywała się walka. Okej.
No.
Latasz?
<laughs> Mogę po prostu
Sorry. Chodź tu.
Dobra.
biegać.
Bo będzie...
Dobra, jak dołączyć do was?
Nie, nie, nie.
Nie jestem pewien.
O.
Nie chcę.
Well done.
Ach!
Nie chcę googlować.
<laughs>
Nie ma latania.
Jak zrobię to?
O, nioink.
To chyba Tete musi ci zapkę wysłać czy coś.
Nie, wystarczy wejść.
A, jako widz.
O Boże, to jest zaraz <laughs> Jezusa atakował. No, ty co?
Czy ja mogłem to zrobić?
A idź ty.
This isn't over yet.
Wow. U, T, T.
Okej, umiejętność działa, ale jest weak.
T, to jak to się gra?
Po prostu fruwamy.
Boże, to jest...
A, będzie stunowana.
Cześć młody.
A!
You have much to learn.
Au!
Tete dostał wciry, ciekawe.
Ale mi próbowałem na broń białą.
Mhm.
No bo to jest pojedynek, więc macie zmniejszone.
Nie mam mocy?
Czemu mnie zaatakowaliście? Wow.
Wow.
No właśnie, chodź tu z boku. Tu trzeba, wiesz, jak się ogląda, nie?
Jesus.
Au, au, au.
Zauważyłam, że dopiero jak tutaj klękniesz, to ci nic się nie staje, wiesz?
Aha!
Krzeszono Rasus, okej.
Ale to się równa?
To była moja umiejętność.
What the hell? Masz swojego tego gnidusa tam?
No.
Ała.
Nie.
Też oberwałem rykoszetem.
Mam jakieś świecące bagno na swojej twarzy.
No to...
<laughs> Co to jest w ogóle?
Sorry.
It's time to issue your challenge.
Chodź, Szafira. A, TT chce, widzę.
Fight me.
Ze mną czy z młodym, bo ja już nie wiem. Aha,
Ej.
Tenno, ready yourselves.
znowu.
Ej, mój klon tu został.
Dobra, tylko bronie białe. <laughs>
O.
Puśćcie go.
A widzę, <laughs> utknął.
Nie, to minus, no Wukong jest lepszy ode mnie, nie? Bo skupiałam ataki na nim.
Nie, po prostu użyłem ulta. Mój ult to jest po prostu pałka, która niszczy wszystko.
What the fuck? Przecież ja walczę z TT. What the fuck?
To jest takie zbugowane.
Ale
A, on mnie atakuje!
ej, mój klon cię bije! <laughs> Bierz go!
Ała, truciznę mi nałożył!
<laughs>
<laughs> What the fuck?
Nie, sorry, to ja truciznę, bo chciałam tego...
Dobrze. Ej, zostaw go.
Co to ma być?
Czekaj, spróbuję tego mu...
No, zostaw go, on stoi po prostu.
A mogę ciebie?
No!
Nie, ciebie nie, ale...
<laughs>
Odejdź!
O, dawaj klonie.
The fuck?
Dobrze.
<laughs>
<laughs> What the fuck is this?
<laughs>
Takie
Ej, cofnijcie się.
Jest.
zbugowane.
Czy ja mogę tak? Nie, nie mogę wejść.
Dawaj klonie, zabij ich.
What?
Przysięgam, że to nie było aż tak zbugowane.
Bardzo, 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 bardzo dobra. Dobra robota. Bierz ich. Bierz Rasusa, Rasusa bierz.
Dobra, ma jakiegoś god moda.
No, nie ma.
O, dude, expa dostałem za niego.
Nie. <laughs>
Co?
Dobra, jesteś slow.
O, tak, tej.
O, slow. Chodź, przyciągnę cię linką. O, nie siebie.
Wow.
<laughs>
Mogę cię linką po prostu przyciągać. Chodź tu.
Very good, Tenno.
Damn.
You have defeated the challenger.
Mogę nawet was chyba. A nie, nie mogę was.
Nie, bo my jesteśmy za szybko.
Jestem stuck. What the fuck is this?
Nie, tam nie ma mojego klona, to jest niesprawiedliwe.
Spokojnie. Okazało się, że Kate jest bezużyteczny, jeśli chodzi o walkę w PvP, więc
Musisz trafić po prostu.
Tu, wiesz, jaki mój sekret taki mam?
nawet jak trafiam, to nic się nie dzieje.
No czemu masz jakieś broken rzeczy?
Tu wiesz, jaki jest mój sekret? Używam ulta, a mój ult to jest moja super pałka, która one-shotuje.
<laughs>
Boże, za przory!
A no tak, ty masz tą pałkę.
No i ona jest broken, jeszcze jak ja użyję, to mój klon też to używa, więc po prostu niszczy.
Szczerze mówiąc, ja mógłbym na tej postaci użyć ulta i mam wtedy god moda. A!
To?
<laughs>
Mogę was spowolnić? Nie, nie możemy użyć umiejętności. To jest jakby to działa, że nie możemy nic robić.
No. O nie, pa, użyłem.
What? Ja nie mogę, jestem wyłączony jakby.
Czekajcie. Nie to, nie to.
Nie używaj tego nawet.
<laughs>
Klonie, wejdź tam, błagam, zabij ich.
<laughs>
No nie, nie czuję. <laughs>
To się kładzie. O, Szafira się boi.
Nie. A tak,
Jezus.
Dajcie manę.
Ale nie wiem, czemu nam to bagno narzucasz.
No właśnie.
Się tłuką.
To bardzo niemiłe.
W takich zawsze grach znajdujemy jakąś arenę do walki i po prostu gra wybucha.
Jest popsuta.
No to jest... Ej, powinien się skończyć, o co chodzi?
Jest 1 na 1.
O, a gdzie to jest pokazane?
Fajnie, najpierw sobie zbieramy <laughs> tę
Nie wiem.
Au!
manę.
Ła!
<laughs> Czym ty dostałeś?
Dostałem. Nie wiem, ale straciłem całą tarczę.
<laughs> Ała!
Au! Rasus!
<laughs> Jesus!
<laughs> Nie, ja! Nie pokazał tego, o tym się.
<laughs> Czemu widzów można zabijać?
Pomocy!
<laughs> Szaleniec!
Pomóżcie nam.
Ten tryb jest połamany.
<laughs> Zabawnie.
Czemu te drzwi są takie wielkie? Ja przysięgam, że nie były. Oh my god, na ulta może wejść po prostu.
Ten ult.
Przegra. Ja nie mam <laughs> umiejętności nawet pod PvP, więc Nekros odpada w tych zawodach.
Will you accept this challenge?
Fight me.
May the best fighter win.
Nie rozumiem, czemu widzów można nokautować.
No bez kitu, mogę sobie mówić.
Dobra, poczekaj, najpierw.
O, nie działa, jaka szkoda.
O!
A czekaj, te podejdź tu, chcę coś zobaczyć.
Komunikacja.
A nie, jednak.
A widzę, to też kombosy zabiera, widzę też.
Wejdźmy pomoc, żeby było sprawiedliwie.
No, ja kombosów w ogóle nie mogę. A to jest jeden z
Wiesz co?
Widzę, nie mam moich.
najsilniejszych.
Masz silne...
Tylko czemu nie widać many?
Nie, kombosy na ci... Nie, ogólnie kombosy na mnie działały Rasus twoje.
Nie, nie, nie. Nie, nie miałem żadnych kombosów.
O, strzela ze snajperki, skąd?
Mam jeden podstawowy schemat ataku, a mam jeszcze combo, nie?
Bo dla mnie jest tak, że na
This isn't over
A!
przykład jak użyłeś chyba, nie wiem, co to użyłeś.
yet.
Ja nie mogę używać umiejętności.
Całą tarczę mi
Ja użyłem na to ciebie terroru, żeby mieć jakiekolwiek szanse.
Nie!
O, teraz jesteś dead, teraz ja mam moją umiejętność.
<laughs>
Co? No to
Bądź slow. Au.
Monkey.
You fight well, Tenno.
Au.
Jak pada dramatycznie. <laughs>
Ja muszę wyzbierać, żeby wzmocnić w sumie ten starzenie to wtedy.
Dobra. Ten.
Nie, ale to jest typowy DPS, w sensie DPS.
Chodź tu.
Medyk tam jestem.
Au.
Come over here! The fuck?
<laughs> Podnieś się, wstawaj.
Ała, czemu dostałem? Uważajcie, jak tam walczycie, a nie. Kurwa, kijem przez łeb dostałem.
Excellent. You have defeated the challenger.
Wow!
<laughs>
<laughs> Że moc jakiej ten zdusiły.
Czemu szafira ciągle ulta używa?
Właśnie, no.
<laughs>
Ciągle laserem pali wszystko.
Czekaj. Nie to.
Nie.
Begin.
Kurwa, to kwiatek, a nie tete.
No to te kwiatki tu leżą.
<laughs>
Well done.
<laughs>
Ho, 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 dobrze, klonie. Get him.
No, to jest... A, weźcie tego klona.
Klon to jest?
<laughs> Nie,
Ja nie mam tu klona.
Klon mnie zabił.
nie ma.
What?
Nie, nie, on kłamie.
Tu jest. Widzę go i on mnie kurwa zabił.
Czekaj, czekaj. Dla mnie go nie ma, dla mnie go nie ma.
Nie, zostaw go.
Chcę zacząć. Jest to klon?
Jest.
No właśnie wbije się z nim raz.
Jest.
<laughs>
<laughs> Dla mnie nikogo nie ma.
Au.
Damn. O nie, mój klon.
O, expa <laughs> dostałem.
<laughs> Mój klon.
O.
Czemu Szafira ciągle ma ulta? Tak powinno być?
Będzie slow. Uhu. Nie. A.
This isn't over yet.
Nawet nie próbowałeś walczyć, prawda? <laughs>
<laughs> Bawiłem się umiejętności. Próbowałem zobaczyć, co umiejętności robią, bo to takie zbugowane. O!
Wow.
Jesus, ja że zaraz będę kuźwa do tyłu się cofał, jak jeszcze trochę zwolnię.
You are a worthy fighter, but you must always stay vigilant.
Cieszę cię. Daję expa za to.
No fajnie, fajnie.
Dobry tryb. Ten laser szafiry w ogóle nie przeszkadza w tym wszystkim.
Nek.
No.
Poważnie. No dobra, możemy też tak.
Cool muzyka w tle, taniec.
To ja znowu laserkiem robię.
No.
Czekaj, jestem ciekawa, czekaj.
No.
To było piękne, jakby to zabiło Rasusa od razu.
No. Co to za strzał?
Kto to?
Oj, czy to jest mój klon?
The fuck?
Ała!
Wow, dostałem laserem.
Zastanawiam się, ktoś spłonął tu, what?
<laughs> Chyba mój klon.
Ktoś tu umarł.
To chyba mój klon.
<laughs> Był niewidzialny jakiś.
<laughs> Ej, jest broken.
A wiecie, że dopiero to nie jest wzmocnione jeszcze?
Ten laser jest mocny.
Nie, on nie jest jeszcze.
Nie, masz go nieskończono.
Wiesz, że nie jest wzmocniony, ale on jest mocny. Aha, masz nieskończony laser po prostu. <laughs> So
<laughs>
Schowałem się za filarem.
OP!
<laughs> Sorry, musiałam. Wyłączył się w końcu, czy nie? Nie.
Nie.
<laughs>
No.
No dawaj, ty możesz wygrać.
Czyli PvP jest zbagowane.
<laughs> To jest takie broken.
Idź, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Uwaga, uwaga na laser, TT.
O, Szafira nie ma lasera już u mnie.
Nie ma? To
Wyszedłem, wszedłem i nie ma już.
Nie ma. Właśnie prawie dostałem.
<laughs> Zostaw.
Ciekawe, czy jak go nie widzę, mogę im dostać.
O!
Okej, raz na kolanach jeździ.
<laughs>
Zostaw.
Okej.
Ła.
Bo ci laserkiem.
Jezus, ciekawa technika.
Sio, uciekaj.
O Jezus, nie, Szafira znowu laserem.
O! <laughs>
Nie, nie, nie masz laser. O, okej, no nieważne.
Okej, Dariusz, myślałem, że znowu będzie miał nieskończony laser.
No dalej.
To się naprawiło, nie?
Ale ostatni pojedynek i koniec.
Nie, dalej jest laser.
Nie, dla mnie nie ma. Musisz wyjść i wejść jakby.
Dla mnie jest.
No teraz jest.
<laughs>
I mean, yep, to jest game ender. O nie, chyba znowu ma nieskończony laser.
No.
Nie, dam jeszcze wzmocnienie. To będzie jeszcze. Dwójeczka.
No, Szafira znowu ma super laser.
Trójeczka.
Au.
Au.
Nie, to jest trucizna. Teraz dam. Nie to! Sorry.
Aj, nie trafiłem finisherem.
Ubiegają.
Jezus, trzeba uważać ten laser. Może trochę ostrożnie z tym laserem?
<laughs> Byłoby miło.
<laughs> Spróbujcie załatwić tylko tym. Ciekawe, czy to siadnie.
Wow.
<laughs> Ja tylko... Aj.
Co się dzieje w ogóle?
Nie wiem, widzę tylko kwas i słyszę ciągle wow.
O Jesus.
Laser. Nie wiem, kto wygrywa, ale uznam, że Szafira.
No ja nie wiem, kto ile życia ma w ogóle.
Wow, ała.
Wow, misja nieudana. What? Kliknąłem tab i dostałem misję nieudana.
Nie udało nam się.
Nie udało nam się cokolwiek. Remis. <laughs> To wow, tak długo walczyli, że remis.
Zakończone remisem. I wszyscy się świecą, kurwa.
Wszyscy mają jakieś bagno na twarzach.
To nie jest bagno, to jest nie laserek, tylko to jest trucizna.
Okej, PvP jest sucks w tej grze.
<laughs> Chcę tyle Warframe'ów przetestować w
No, jest niesamowite, uwielbiam PvP.
Wiesz, co mi to przypomniało?
tym.
PvP?
No.
Nasze PvP w Terze? Jak Gunnera zrobiłem?
O jest. Jedyne co z tego pamiętam to tą fruwającą bańkę, która wybuchała i detonowała ci całe życie.
Tak. Opanowałem proste kombo trzech ciosów i...
I wszyscy znikali. Ja tylko dawałem szansę, bo mogłem wzywać gnidusy, które cię spowalniały i wkurzały, a ja ciągle uciekałem.
A tak, to byłem mistrzem PvP dzięki temu.
I tak. Jest to całkowicie popsute te dojo, ale jest takie zabawne, że no, więc się z wami żegnam, trzymajcie się, dużo zdrówka i na razie.